Cześć, tu Kamila, witam Was w filmiku z kolejną inspiracją dla sklepu Scrap Pasja. Jak widzicie, mam przed sobą papiery z kolekcji Arctic Winter. Jest to nowa, tegoroczna, taka zimowo-świąteczna kolekcja od Craft&You Design. Szybciutko sobie ją obejrzymy. Kolekcja jest utrzymana w takiej kolorystyce niebiesko-zielonej, w różnych odcieniach właśnie tych kolorów. Tutaj na arkuszu numer 1 mamy misia polarnego i takie rozmyte tło, jakby zorzę polarną. Na pewno bardzo mroźne są te papiery. I też tutaj takie kompozycje po bokach z roślinek. Z tyłu ten papier jest niebieski i takie są na nim spękania, troszeczkę też zieleni się pojawia i taki jakby wpełzający na szybę mróz. Arkusz numer 2. Tutaj z kolei mamy pingwinki, takie scenki z pingwinkami, roślinki i bombki. Też można sobie fajnie te scenki, czy na przykład te prezenty powycinać. I z tyłu mamy taki drobny wzorek z roślinek, jakichś kwiatuszków bawełny, listków, fioletowych jagódek. Arkusz numer 3. Tutaj mamy z kolei scenkę z takim liskiem polarnym na tle choinek, w otoczeniu dużej ilości różnych roślinek i właśnie te fioletowe jagódki też tutaj się wszędzie będą pojawiać. A z tyłu taki bardzo rozmyty, akwarelowy pejzaż z roślinkami i w tle właśnie ten mróz, taki jak dawniej był mróz, to on się pojawiał właśnie w takich wzorach na szybach. I tutaj arkusz numer 4, piękny arkusz, scenka z misiem, z niedźwiedziem polarnym i pingwinem, taka piękna akwarelowa, tutaj góry i w tle jakby zorza. Z tyłu z kolei ten arkusz jest utrzymany w zielonych tonacjach i znowu pojawia się ten mróz, czyli mocno mroźna ta kolekcja, mocno takie zimowe te papiery są. Tutaj z kolei mamy lisa polarnego, tutaj też taki widoczek z choinkami, a z tyłu drobne zwierzątka i wszystkie te, które pojawiają się w tej kolekcji są pingwiny, niedźwiedzie polarne, zające, sowy na takim niebieskim tle. Arkusz numer 6 to jest zając, zimowy zając w otoczeniu takich roślin, a z tyłu mamy różnej wielkości takie drobne bombki. I tutaj mamy już arkusze z dodatkami do wycięcia. Tutaj przeróżnego kształtu wianuszki i właśnie wszystkie zwierzątka, które pojawiają się w tej kolekcji. Arkusz numer 8 to już do wycięcia mamy w zasadzie tylko rośliny, przeróżne listki, jagódki i w tych kolorach, które pojawiają się w kolekcji, czyli różne odcienie niebieskiego, granatu i zieleni.
I arkusz numer 9, kolejne elementy do wycięcia. Tutaj mamy choinki, bombki i te zwierzątka, o których Wam wcześniej mówiłam. I tutaj mamy jeszcze papiery tak zwany basic, idealny dodatek właśnie do tej kolekcji. One mają albo odcienie niebieskiego, albo odcienie zielonego. Trzy z tych papierów to niebieski, od najciemniejszego granatu do takiego błękitu i trzy odcienie zieleni. Także idealne do wycinania na przykład listków. To były papiery bazowe i mamy jeszcze taki dodatek z napisami, który będzie świetnie sprawdzał się w albumie na przykład. Przeróżne napisy, niekoniecznie świąteczne, ale właśnie takie zimowe. Do jakiegoś albumu zimowego, może też być do świątecznego albo na przykład do grudniownika. I ja dzisiaj będę z tych papierów i dodatków robiła kartkę taką świąteczną. Przygotowałam sobie też inne dodatki i do tej kolekcji na przykład są dedykowane wstążeczki. Ja wybrałam sobie akurat te trzy takie odcienie niebieskie. Mam tutaj jeszcze wykrojniki i jeden stempelek. Stempelek jest z zeszłego roku, jest to napis Wesołych Świąt. Tutaj mam wykrojnik, który wycina prześliczną rameczkę, taką ze śnieżynkami. Albo ona może mieć wycięty środek, tak jak ja to zrobiłam, albo może być pełna. Tutaj mamy dwa wykrojniki. Jeden właśnie wycina ramkę pełną z tymi śnieżynkami, a tutaj jest taki drobniutki, bardzo cieniutki wykrojnik, który wycina koło. I wycina też otwór w środku tej serwetki. I tutaj mam takie drobne wykrojniki ze śnieżynkami. Tutaj z kolei są listeczki takie, które pojawiały się też w kolekcji. I tutaj ten wykrojnik na dole służy do wycinania tych granatowych jagódek. Taki drobniutki, ale fajnie może bardzo fajnie to będzie wyglądało. I tutaj mam jeszcze wykrojnik poinsencji, też z Craft&You Design. Większa i mniejsza. Przygotowałam sobie jeszcze środki do kwiatków. Zobaczymy, co będę wykorzystać. Tutaj takie białe z zielonymi listkami, a tutaj jest DN Creative, złote i srebrne pręciki. Także ja zabieram się do robienia kartki. Jeżeli coś jeszcze dodam oprócz tych materiałów, które Wam tutaj pokazałam, oczywiście linki podam Wam w opisie pod filmikiem. Oczywiście linki do wszystkich tych materiałów też tam będą się znajdowały. Myślę, że usłyszymy się jeszcze pod koniec filmiku, jak karteczka będzie gotowa.
I moja karteczka jest już gotowa, powstała taka fajna, mocno trójwymiarowa kompozycja. Z przodu kartka ma rozmiar 6 na 6 cali, czyli około 15 na 15 cm. Jest bardzo wielowarstwowa. Wykorzystałam praktycznie wszystkie wykrojniki, które Wam wcześniej pokazywałam. Zrobiłam poinsencję, wycięłam też te maleńkie jagódki z granatowego papieru tutaj z kolekcji bazowej, a do oklejenia kartki wykorzystałam arkusz numer 1 tutaj na tło tego mniejszego kwadratu z przodu. Ten panel ma taki właśnie granatowo-niebieski kolor, a całość jest oklejona papierami z arkusza numer 2, jeżeli dobrze przypominam, także cały arkusz jest zużyty. Wycięłam też z arkusza z dodatkami pingwina, te prezenty, troszeczkę listków i wianek, który jest tutaj pod spodem, czyli praktycznie z każdego arkusza z dodatkami sobie coś wzięłam. No i dodałam wstążeczkę vintage też dedykowaną do tej kolekcji. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do wykorzystania nowej kolekcji <clears throat> Craft&You Design, takiej zimowo-świątecznej Arctic Winter i do zrobienia albo karteczki, albo albumu. Bo ja przymierzam się jeszcze do zrobienia albumu, ale to czas pokaże, czy mi się uda. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku z moją inspiracją dla sklepu Scrap Pasja. Pa!